Póki sił do ostatniego tchu będę głosił potrzebę powołania Komorowskiego, aby Polska nie zeszła w opinii świata na miejsce wice-Grecji między Grecją a Bułgarią i Rumunią pod względem stabilizacji, zaufania, szacunku, możliwości. No żyć muszą, no ludzie są, prawda, tak? Nikt tego nie neguje. My też nie negujemy, że w Ruandzie i Burundi są ludzie, którzy cierpią. Tylko tak za bardzo na co dzień się tym nie zajmujemy. Jeżeli Polska by miała spaść do rangi zainteresowania, jaką obdarzana jest Ruanda, Burundi w świecie, to byłby najlepszy argument za wybraniem człowieka, który ma doświadczenie w hodowli zwierząt futerkowych, natomiast nie ma doświadczenia bycia ojcem czegokolwiek i czyimkolwiek, tylko jak twierdzi Lech Wałęsa, autorem zawodowej dekonstrukcji. Ja wiem, że Bronisław Komorowski jest człowiekiem tak delikatnym, tak kulturalnym, tak koncyliacyjnym, że on tego mówić nie będzie. Ale ja, jako bezpartyjny, wesoły staruszek, mogę to mówić i będę to mówił.